Cześć, tu Jacek z softium.pl, oficjalnego partnera Microsoft. Dziś pokażę Ci krok po kroku, jak przeprowadzić upgrade Windows Server 2022 Evaluation do pełnej wersji Standard. Jeśli masz zainstalowaną wersję testową Windows Server, to masz 180 dni działania. Po tym czasie system zaczyna się wyłączać co godzinę. Na szczęście można bez reinstalacji przejść na wersję Standard. Wystarczy odpowiednia licencja i parę poleceń w PowerShellu. Najpierw sprawdzimy to, jak mamy obecnie zainstalowaną wersję. Jak widzimy, mamy wersję Server 2025 Standard, ale w wersji Evaluation. Jest to o tyle problematyczne, że jeżeli kupimy licencję do zwykłego standarda, pokaże się błąd podczas zmiany klucza produktu i próby aktywacji. Dobrze, włączymy sobie teraz PowerShella i wpisujemy następujące komendy. Sprawdzimy najpierw, jaką mamy wersję, jeszcze żeby potwierdzić. Jak widzimy, jest to Server Standard Evaluation, więc potwierdziło się to, co było widoczne w ustawieniach. Teraz sprawdzimy to, do jakiej wersji docelowej możemy zaktualizować obecny system. Jak widzimy, jest to do Turbine, Standard i Data Center. My na potrzeby tego filmiku zaktualizujemy do zwykłego Server Standard. Więc teraz tak, wpisujemy następującą komendę. Wszystkie komendy będą pokazane w opisie. Tutaj wpisujemy nasz legalnie zakupiony klucz produktu. Następnie spacja i akceptujemy EULE. I wciskamy Enter. Teraz czekamy, aż zakończy się instalacja produktu i update do wersji standard. I system się resetuje. I jesteśmy już po restarcie. Zobaczymy, jaką mamy obecnie zainstalowaną wersję naszego systemu. Jak widzimy, jest to w pełni licencjonowana wersja Windows Server Standard bez Evaluation. Nie wyświetla się już znak wodny w prawym dolnym rogu, ale w celu potwierdzenia jeszcze wpiszemy komendę w PowerShellu, tak jak w pierwszej części. Jak widzimy, jest to serwer standard, nie ma dopisku Evaluation, więc to tyle. Jeżeli macie jakieś pytania lub jest coś, co nie było opisane w tym filmiku, zajrzyjcie na stronę softium.pl, w nakładkę kontakt i skontaktujcie się z nami bezpośrednio.